Hej, pewnie mnie za to nienawidzicie, ale witam was znowu w grze Call of Juarez Gunslinger, tym razem e, pojedynek w formule meksykańskiej. Zobaczymy, zobaczymy jak to, jak to będzie działało. Dziwna sprawa. Nie do końca rozumiem, co tu się dzieje. Ale durnota. Aha. Szczerze, still nie mam pojęcia, o co chodzi, ale okej. Chyba teraz tutaj. Nie? A może jednak? Ej, to jest bez sensu, o co w ogóle chodzi? Ludziki. Wyjaśnicie mi to? Aha. O!
Butch Cassidy and the Sundance Kid died there in that cemetery not six months ago.
Tak jest, udało się. I to rozumiem. I to jest sukces. I serio, ludziki, przepraszam, że musieliście czekać do, czekać do dzisiaj, ale zawsze chciałem zrobić tak, że mamy taką, wiecie, taki moment, na który wszyscy czekają, który muszą zobaczyć i nagle nie ma. Nie ma, musicie czekać do jutra. No, w każdym razie jedziemy dalej.
Butch Cassidy and the Sundance Kid were killed by the Bolivian army. Everybody knows that.
That's the legend, but it ain't the truth.
So, uh, you never found Bob? There is no Bob. This old sumbitch ain't even Silas Greaves.
Sir, is that true? Have you been pulling our legs this whole time?
Well, not the whole time.
Old man, I think you've worn out your welcome here.
Maybe you're right, Jack. Maybe it's time to pay. You see, Ben, or should I say Bob, your past always catches up with you.
I, I was a different man back then, crazy. Drinking, I... I've changed my ways, I swear to you. If I could turn back the clock, I...
But you can't, Bob.
Wow, i tu jak widzicie mamy dwie wersje zakończenia. Cóż, myślę, że jeżeli nam się uda, to zobaczymy je obie. Aczkolwiek zaczniemy od odkupienia.
Why'd you toy with me like that? Telling those tales, knowing all along. Why not just lay your cards on the table?
Wanted to suss you out, Bob. See what kind of man you turned out to be. Maybe prod you into drawing on me. See, all those years on your trail turned me into a killer. Can't even remember who I was before you tried to murder me. You, on the other hand, walked that very same path in exactly the opposite direction.
What do you mean by that?
You think your life is worth sparing, Bob?
I, I...
Boy, what's your name again?
It's Eisenhower, sir. Dwight Eisenhower.
What do you plan to do with your life, Dwight Eisenhower?
Uh, tomorrow I'll be leaving for West Point, sir.
So, you want to be a soldier? Well, then do it right, son. Don't tear down the world out of anger and spite like I did. You build it up. You do something decent with your life, you hear me?
Sir? Yes, sir.
I won't have it said I left you with nothing, Bob.
No i misiaki, to, że macie możliwość zobaczenia drugiego zakończenia, macie mi docenić, ponieważ musiałem e, grać dodatkowe piętnaście minut po to, żeby od nowa przejść cały poziom i nie mogłem niczego pomijać. W takim razie zapraszam na zemstę.
Why'd you toy with me like that? Telling those tales, knowing all along. Why not just lay your cards on the table?
Here. I won't have it said that I left you with nothing.
That's how you want it? So be it. Holy shit!
Ej, tego to ja się nie spodziewałem w życiu. To patrzcie, że bez żadnych wskaźników na skupienie i celność. Ej, zajawa. Myślałem, że to już koniec gry i taki, wiecie, już sobie rozluźniony sobie siedzę, wyłożyłem się na tym krześle i tak wow. A jednak.
O nie, ej, jaki szybki koleś. Na szczęście dostał kulkę.
Did you know it was him all along?
Cassidy told me Bob was in Abilene before he died. But I wasn't sure Ben was my man until he revealed how much he knew about Ringo and Reed. The coin, of course. Well, that was the last nail in that particular coffin.
I better go get the sheriff.
You okay, boy? You look a mite shook up.
Uh, Dwight, maybe you best go home. Uh, young Eisenhower here is leaving for West Point tomorrow. Uh, he shouldn't get caught up in something like this.
I think I might head out myself at this juncture. Unless you want to stop me, Jack.
No, sir, Mister Greaves.
So where you going now, now that you had your revenge?
Doesn't really matter, does it? As I've sold my soul for it, and will never again walk with those I have lost.
Cóż, więc może słowem zakończenia. Postaram się wydać jakąś krótką opinię na temat, e, na temat tej gry. Myślę, że jest naprawdę warta zakupienia i warta zabawy, jako że poza tym, co pokazałem wam na moim kanale, oferuję także dwa dodatkowe tryby. Mianowicie e, zręcznościowy, który po prostu polega na przechodzeniu konkretnych plansz, wszystkimi trzema, powiedzmy, nie frakcjami, tylko klasami postaci, a także tryb pojedynków. Myślę, że warto wydać te pięćdziesiąt złotych na tą grę, ponieważ nie jest to e, produkcja jakaś strasznie droga, żeby nawet, że jest jak na polski rynek bardzo tania. I cóż, grało mi się naprawdę bardzo, bardzo przyjemnie. Dziękuję, że mogłem z wami dzielić doświadczenia z tej gry. Ja tej grze dałbym, jeżeli chodzi o punkty, myślę, że spokojnie dałbym jej z osiem, osiem i pół na dziesięć punktów. Czegoś mi w niej zabrakło, być może trochę dłuższej fabuły, chociaż być może przeciąganie jej nie sprawiłoby, że gra stałaby się fajniejsza. Natomiast miałem takie wrażenie, że rozgrywka nie jest zbyt długa, ponieważ e, zmieściłem się w dość małej liczbie odcinków. No i cóż, myślę, że jeszcze jakiś ewentualnie film z, z recenzją może zamieszczę, jak będę miał chwilę i, i wenę, żeby to sobie jakoś zapisać w punktach, ponieważ e, bez kartki nie za bardzo jestem w stanie to jestem w stanie to jakby dobrze, dobrze ubrać w słowa moich myśli. A, no i cóż, dziękuję wam bardzo i do zobaczenia w następnych, już nie w następnych odcinkach, tylko do zobaczenia w następnych produkcjach. Pa, pa, hej!